Poniedziałek to jest ten dzień, w którym informuję Was prawie że na żywo i na bieżąco, co u mnie słychać. Więc dzisiaj mamy poniedziałek, 7 października 2024. Czas na aktualizację. Tutaj jest 8 rano, gdzie jestem. W Montrealu jest 11, a w Polsce jest 17. Tutaj dzień wstaje, w Polsce zachodzi. Więc tak, po kolei. Tydzień temu byłem w północnym Ontario. Jeśli dobrze pamiętam, to byłem gdzieś przed Nipigonem, coś takiego, no za Long Lac przed Nipigonem. I jechałem do British Columbia. Dotarłem do British Columbia, ale w międzyczasie <laughs> plan się całkowicie zmienił. Otóż we wtorek spedycja do mnie dzwoni. Jak ja już widzę, jak mam zlecenie, z którym jadę i widzę telefon od Prince'a, to wiem, że będą jakieś zmiany. I do tego jeszcze główny spedytor, to ja już mówię, ok, jeśli nawet nie mówię cześć, dzień dobry, mówię, co się stało, co się zmieniło. No i mówi tak, no musisz zostawić ten ładunek w British Columbia i potrzebuję cię, żebyś zrobił dwa kółka w British Columbia, bo teraz mamy firmę, która... Wbiliśmy się w firmę w British Columbia, którą obsługujemy. To jest ta sama firma, co w Quebecu, dlatego prawdopodobnie weszliśmy tutaj na rynek. No i tak właśnie się stało. W środę zajechałem do miejscowości Coldstream, British Columbia, to jest niedaleko Kelowny i Vernon. Tam zostawiłem moją naczepę z mrożonkę. Podjąłem ładunek w środę wieczorem, był gotowy, ja wyjechałem sobie w czwartek rano i pojechałem z tym ładunkiem do Edmonton, gdzie miałem dwie zrzutki w piątek rano. Później na pusto poleciałem z powrotem do British Columbia, 800 km podlotu. Podjąłem następny ładunek w sobotę po południu i w niedzielę rano dostarczyłem go w British Columbia i wróciłem do miejscowości Hope, gdzie teraz się znajduję i kręcę pauzę. Tamten tydzień był bardzo produktywny, ponieważ w 7 dni pracy wykorzystałem prawie wszystkie godziny na maksa. Miałem 22 minuty mi zostało, czyli wypracowałem 69 <laughs> godzin i 38 minut na możliwe 70. W niedzielę zrobiłem dostawę już na recapie, bo godziny zaczęły mi wracać i myślałem, że będę dalej pracował, bo godziny mam, nie? Ona powiedziała nie, teraz jest czas na reset. Okej, spoko. Także to jest to, co u mnie słychać. Teraz jestem w miejscowości Hope. Tak, wiem, tam gdzie kręcili Rambo. Zawsze mi to zaznaczacie i udaję się na szczyt tej góry, jeżeli się uda, bo wczoraj byłem, może to widzieliście na Instagramie, wczoraj byłem na niższym, to nie był szczyt, to był tylko taki punkt widokowy, a szlak, który prowadzi na samą górę, góry Hope, no trzeba pojechać 20 km, z tego 10 km drogą taką leśną i właśnie nie wiem, czy składaczek da radę. Zaraz się o tym przekonam, bo zostało 4 km do tej drogi. Notabene muszę autostradą jechać 3 km, to jest legalne w British Columbia, ale ja tego nie lubię, bo jest, no, nie jest to przyjemne jechać rowerem poboczem po autostradzie. To jest to, co u mnie słychać, dynamicznie, fajnie, jest fajna pogoda, zawsze chciałem na te szczyty tutaj powchodzić, połazić i wczoraj mi się udało. Dobra, teraz według zwyczaju odpowiem na, dzisiaj mam 5 pytań. Ale zanim to zrobię, powiem Wam jeszcze, że w tym tygodniu filmy pojawią się, uwaga, wtorek, środa, piątek, sobota, niedziela i dzisiaj po aktualizacji o godzinie 20 mały bonusik w postaci filmu, gdzie gotuję, gdzie robię sobie frytki w kabinie. <laughs> Także po aktualizacji zapraszam na godzinę 20, będzie film z frytek. <laughs> A teraz pytania. Pytanie numer 1. Czy Prince'owi zdarzyło się zgubić jakiś ciągnik lub naczepę? Gdzieś coś zostawili i zapomnieli? Znaczy wszędzie są GPS-y. Te naczepy oni mają ich wszędzie, ale oni mają system na pewno na bank, mają GPS i w trakach i w naczepach, więc wątpię, żeby zgubili. Wiem, pracowałem w firmie VTL, to tam taka była jedna dziewczyna od szukania zgubionego sprzętu, ale wtedy w naczepach nie było GPS-ów, nie? I nie mogli znaleźć jednej naczepy i szukali ją chyba z 2 tygodnie, ale w Prince'ie nie, teraz z GPS-ami. I on ma taką rygorystyczną zasadę serwisowania tych wszystkich swoich sprzętów, że to jest raczej mało prawdopodobne, ale nie wiem, bo nie pracuję na spedycji, czy zgubili faktycznie, czy nie, ale ja podejrzewam, że nie. Pytanie numer 2. Czy dostajesz <laughs> propozycje płatnych współprac na YouTubie i na Instagramie? Tak, czasami dostaję mniej lub bardziej interesujące, ale ja nie idę w to. Znaczy raz TomToma przetestowałem i za to była współpraca. Później jakieś baterie chcieli, później jakieś elektryczne rowery, czy tam te... Ogólnie dużo się tam z jakichś z Chin, rejestratory wideo z Polski też, ale ja jak mnie produkt nie interesuje i nie jest warto, to nie idę w to. No i jakoś nie idę w to. <laughs> Poza TomTomem nic nie zrobiłem i nie sądzę, że zrobię. Pytanie numer 3. Jak się skończyła sprawa z Sygikiem? Widzę, że działa znowu nawigacja dla ciężarówek. No więc z Sygikiem walczyłem chyba z 2 miesiące jeszcze w Polsce. Co się okazało, że nie miałem subskrypcji na nowe mapy. A cała heca polegała na tym, że ja wykupiłem subskrypcję na nowe mapy, ale w międzyczasie oni mieli problem z programem i mieli jakiegoś glitcha i naprawili go chyba po 2 tygodniach, ale ja wtedy już tą subskrypcję anulowałem u Apple'a, bo mówię tak, wyłożyłem $100 na nowe mapy na 3 lata, nie działa, no to proszę zwrócić mi kasę od Apple'a, nie? Apple zwrócił mi kasę i tym samym stare mapy, które miałem niezaktualizowane, zniknęły, a na nowe nie miałem licencji. I teraz tak, żeby wykupić w Sygica, to trzeba mieć, żeby wykupić nowe mapy Sygica, trzeba już mieć zainstalowane konto i tak dalej. I to po prostu było takie zamieszanie z poplątaniem. Oni nad tym się zastanawiali chyba z 2-3 tygodnie, aż w końcu odnowili mi licencję za darmo. No i tam zobaczyli, że ja kręcę te filmy na YouTubie, jeszcze mi dali trafik za darmo na rok, nie? Powiem wam, że kupować coś w internecie i dostawać Obsługę klienta przez internet to nie jest zawsze fajne, ale muszę to przyznać, Sygic naprawił i działa. Jestem bardzo zadowolony z tej nawigacji, chociaż tak, każda nawigacja ma swoje te. A ja po prostu nie przepadam za nawigacjami na szyby, bo jestem przyzwyczajony do iPada. <laughs> Pytanie numer 4. Oglądałem twoje starsze filmy z czerwonego traka. Tam mówiłeś, że miałeś agregat, który w zimę grzał, a latem chłodził i chyba nawet dawał prąd. Tak było. Tak było. On chłodził przez pierwsze lato, później się zepsuł i nie chcieli tego naprawić. I czekajcie, bo to jeszcze nie tego. Z perspektywy osoby trzeciej wydaje mi się, że byłoby to lepsze rozwiązanie niż Webasto, które masz obecnie. Jak ty to oceniasz? Powiem wam, że ten agregat to nie był taki... To była fajna rzecz dla kierowcy, bo jak właśnie się baterie rozładowały, on się automatycznie zaskakiwał i je ładował. To był po prostu mały silniczek i był podłączony pod jakiś tam agregat, który produkował prąd. Zresztą agregat prądotwórczy, nie? I z tego prądu miało klimatyzację, bo ogrzewanie szło od ciepła silnika, który on produkował, ale to chodziło o ekologię z tym, żeby mniej zanieczyszczać. <laughs> Te wszystkie systemy nie mają żadnych filtrów, to jest po prostu czysta rura, czysty diesel. I on palił faktycznie mniej niż ciągnik na chodzie, chociaż dużo mniej nie, bo ciągnik na chodzie, jak jest na jałowych, to pali 4 litry na godzinę, a on palił litr na godzinę, coś takiego. I to wcale nie wychodziło, tylko chodziło o to, że się nie zużywało silnika, który był na jałowych. Był głośny, był psujący się i był ciężki. Według mnie teraz są lepsze rozwiązania, w Kaskadiach to jest używane, że mają system klimatyzacji z osobnymi bateriami, to się nazywają baterie Deep Cycle i one potrafią przez całą noc schłodzić kabinę, bo w dzień to nie jest takie efektywne. Zresztą na ten agregat, co miałem, też nie był taki efektywny w dzień, jak działa klima. Trzeba było stanąć w cieniu, ale w nocy już są takie systemy, że mają osobne baterie do klimatyzacji i one potrafią wytrzymać i schłodzić kabinę przez 8-9 godzin w nocy, nie? I to jest fajne rozwiązanie, bo z tym silnikiem to mówię, trzeba było go serwisować, on był ciężki, trzeba było, cały czas się psuł i oni tego nie chcieli naprawiać i no <laughs> i taka ekologia, że niby miało być ekologiczne, a tam nie było żadnych filtrów, po prostu czysty, czysty, czysty <laughs> tłumik. No mówię, tyle paradoksów jest na tym świecie, że ten. No i dobra, to chyba były, mówiłem 5 pytań, 4 pytania. To były 4 pytania. Zadawajcie kolejne pytania, na które odpowiem za tydzień, jeżeli przeżyję dzisiejsze wyprawę na górę. Jeszcze nie wiem, czy tam pójdę, bo mówię, muszę jechać lasem i nie wiem, czy ta leśna droga będzie się nadawała na składaka. Taki to był typ aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę i idzie zdobywać szczyt. Pa!